Dzień dobry, z tej strony Pan Rozporek. Dzisiaj będziemy nagrywać i Brawl Stars, i Gang Słodziaków. No i wiecie co? Teraz wam pokażę, że mam dla was taką małą niespodziankę. Pamiętacie, gdy mu zbieraliśmy jeszcze naklejki, to patrzcie, już mam słodziaka. Fajny, co nie? Mówiłem wam, pszczółka pola jest, pszczółka pola jest. Takie ma fajne. Tutaj skrzydełka ma, co nie? Fajny, na, nareszcie ją odebrałem. No i jeszcze mam gazetkę, gdzie mam już dwanaście naklejek, będziemy jeszcze przyklejać trzy naklejki, które mam tu. I teraz zbieram znowu do czterdziestu, kupuję teraz ten, no dobra, zbieram jeszcze na Nikusia. W ogóle Niko już ma trzy. Yy, dobra, ja wam jeszcze dobra, przykleić, dobra, przyklejamy. Nie gadamy, tylko przyklejamy, ok? Dobra, przyklejam. Pierwsza naklejka. Teraz będzie druga. Druga. I ostatnia, trzecia. Trzecia i już. No i mamy. Możemy, ksią- możemy książkę odebrać, ale ja nie będę odbierał książki. Przeczytajcie sobie. Możesz odebrać książkę za darmo. Jupi. Mhm. No już. Słodziak. Dobra, teraz gramy Brawl Stars. Nie patrzcie się na moje hasło. Dobra, o. No i Brawl Stars włączymy. Otwieramy skrzynkę, którą zrobiłem. Brakuje mi tylko jednego zadymiarza, bo to nowe konto. Dobiłem dwa tysiące i odbieramy nagrodę, którą sobie sam dobiłem. Teraz daję na Shelly. Dobra. O, jeden ticket. Nie, ale myślałem, że zobaczycie, kogo mi brakuje. Daryla. A dzisiaj w sklepie mam taką ofertę, gdzie mogę sobie tego Daryla kupić za osiemdziesiąt gemów. Piszę tu bardzo rzadki. Nie wiem, wiecie, ale bardzo rzadkie to Daryl. I tutaj sobie właśnie niedawno odblokowałem tak Dynamike'a. I jeszcze dodatkowo wiecie, że ja sobie jeszcze takiego skinka do Barleya też odebrałem.
No i, i dobiłem troszkę dziesiąt, po dziesiątej ran, dziesiątych rank. No. Ja sobie zagram na jednym polowaniu. Może nie. O, kolega gra akurat. Widzicie? Jestem w takim klubie jak coś. To możecie dołączyć. Otwarty jest. Jestem do drugim koncie dowódcą pan Rozperek. Tutaj mam nawet Niko jest trzeci, widzicie? Mogę wam nawet jego profil pokazać. I dzisiaj w ogóle dropnę nową postać. Nie wiem dlaczego. No fajnie, Mortisa i wiecie co, zobaczcie sobie. Niko, podłoga YouTube i dropnął dzisiaj Mortisa.